Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, jestem po pierwszych dziesięciu e, godzinach rozgrywki z Lost Arka i jest to materiał, w którym po prostu w bardzo dużym skrócie powiem Wam o wstępnych moich odczuciach, jeśli chodzi o tą produkcję. Także jeśli ktoś się waha, czy będzie grać to, czy chce w to zagrać, jest to materiał właśnie idealny dla tej osoby, także zaczynajmy. Chociaż zanim jeszcze zaczniemy ten materiał, chciałbym Wam przypomnieć, że jeśli oglądacie materiał na tym kanale, a nie subskrybujecie, zachęcam gorąco do subskrypcji i wsparcia tego kanału, ponieważ statystyki są brutalne i jedna na trzy osoby jedynie subskrybuje kanał, także zachęcam serdecznie do subskrypcji, a my lecimy z materiałem. W bardzo dużym skrócie Lost Ark jest koreańską grą M M O, która została wydana na rynek koreański i japoński w roku dwa tysiące dziewiętnastym, aczkolwiek my widzimy się w tym momencie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ponieważ w tym momencie gra została wydystrybuowana na rynek zachodni, dlatego teraz my możemy bez problemu zagrać właśnie w Polsce w Lost Arka. Jest to oczywiście gra free to play. No i po tych ogólnych opisach zacznijmy tak naprawdę analizę po pierwszych dziesięciu godzinach rozgrywki. Zacznijmy zatem od tworzenia postaci. Myślę, że nie jest to poziom aż tak bardzo rozbudowany względem na przykład takiego Black Desert, który również jest M M O, aczkolwiek względem innych tytułów hack and slashy naprawdę poziom kustomizacji własnej postaci jest naprawdę bardzo ładnie rozwinięty. Mamy różne klasy postaci, które są zależne o dziwo od płci, aczkolwiek każda z nich różni się zdecydowanie umiejętnościami i movesetem, a jeśli chodzi o kustomizację wyglądu postaci, właśnie jak mówiłem, nie jest poziom, poziom Black Desert, jednak jest to naprawdę poziom bardzo ładny i tak naprawdę jesteśmy w stanie stworzyć własną, wymarzoną postać, mając wiele, wiele ciekawych opcji. Także w takim razie po spędzeniu nawet blisko godziny po kustomizacji i tworzeniu własnej postaci, możemy po raz pierwszy wejść w świat Lost Arka i jeśli chodzi o grafikę, jest ona naprawdę bardzo śliczna. Materiały, które oglądacie, są nagrywane w jakości wysokiej, więc nie najwyższej, aczkolwiek mimo wszystko gra wygląda naprawdę bardzo ładnie, prezentuje się bardzo ładnie. Postać wygląda ślicznie, detale otoczenia również wygląda naprawdę dobrze i mimo przybliżenia tak naprawdę to wygląda elegancko. Fajnym zabiegiem jest to, że w momencie, gdy przybliżamy kamerę do naszej postaci, widzimy lekki efekt blur w tle, dzięki czemu wygląda to naprawdę bardzo ładnie i filmowo. Jeśli chodzi o ogólną grafikę, wygląda świetnie, same efekty skilli pięknie się błyszczą, pięknie świecą i naprawdę gra wygląda e, prześlicznie.
Początek rozgrywki jest nadzwyczajnie przyjemny i tak naprawdę e, ten poziom zostaje cały czas, ponieważ na początku, gdy mamy postać, dostajemy już pierwsze umiejętności, pierwsze skille, dzięki czemu rozgrywka jest naprawdę przyjemna i szybka, ponieważ te pierwsze początkowe skille naprawdę dużo nam dają, jeśli chodzi o rozgrywkę. I jeśli chodzi o poziom trudności, naprawdę na starcie jest lekki, prosty, pierwszych wrogów możemy zabić naprawdę szybko, pierwsi bossowie są bardzo prości, także to pierwsze przyjemne odczucie tak naprawdę zostaje na dalsze godziny, także naprawdę przyjemnie się gra w Lost Arka na samym początku. Zanim się jednak zajmiemy dokładnymi elementami rozgrywki, więc między innymi umiejętnościami, zajmiemy się interfejsem, ponieważ na samym początku może on przytłoczyć, ale naprawdę bez paniki, moi drodzy, wszystko na spokojnie. Faktycznie, dla graczy, którzy nie są zaznajomieni z gatunkiem M M O, ogrom e, interfejsu, ogrom różnych statystyk i menu może was przytłoczyć. Również ja byłem w jakimś tam stopniu przytłoczony, aczkolwiek na spokojnie, po kilku dniach e, bardzo przyjemnie się w to gra i tak naprawdę nie musimy zwracać uwagi na wszystkie elementy interfejsu, aby e, dobrze odbierać samą produkcję. Niektóre elementy interfejsu gry są tłumaczone przez grę, przez mniejsze zadania poboczne, niektóre nie, dlaczego, dlatego musimy się w nie wciągać, aczkolwiek jak mówiłem, na samym początku możemy się zająć jedynie najprostszymi elementami interfejsu, a mimo to e, fajnie możemy w ten e, klimat tej gry właśnie wejść. Tak więc paradoksalnie możemy na początku zająć się jedynie samym dołem ekranu, gdzie mamy po prostu paski życia, many i nasze umiejętności, e, questami i mapą, która jest po prawej stronie ekranu, także na samym początku możemy e, w jakimś tam stopniu nie zwracać uwagi na tę resztę skomplikowanego interfejsu, które z czasem na spokojnie e, pochłoniecie i zrozumiecie. W takim razie płynnie przechodząc między interfejs gry a jej gameplay, zajmiemy się umiejętnościami. Jest to aspekt, który na samym początku lekko możemy poruszyć, e, czyli po prostu możemy wzmacniać nasze skille na tier wyżej i tak naprawdę wygląda e, gra na samym początku, jeśli chodzi o umiejętności, czyli po prostu same umiejętności możemy wzmacniać, e, jak i również możemy wzmacniać je o tier wyżej. Każdy skill ma trzy tiery i każdy tier ma inne modyfikacje, także fajnie możemy e, to łączyć na własne sposoby. A jakie skille warto wzmacniać? Jest to kwestia indywidualna, ponieważ tak naprawdę każdy z nich może przypaść do gustu innymi aspektami, ponieważ skille dzielą się na różne w zasadzie rodzaje. Moi drodzy, jeśli te umiejętności mają własne, wyspecjalizowane kategorie i nazwy, my tutaj zajmiemy się prostszą terminologią, aby materiał był bardziej przystępny dla właśnie początkujących i nowych graczy w Lost Arku. Umiejętność z dwiema strzałkami, które kierują w prawo, są to tak zwane dashe, które w momencie, gdy nasza postać włączy, może zaatakować gracza tą umiejętnością, jak i również właśnie nagle przejść do przodu. Jest to naprawdę fajna umiejętność, e, która pozwala na przykład zainicjować walkę z grupami przeciwników.
Kolejna podkategoria skilla to umiejętności, które mają ikonkę strzałki w dół. Są to skille, które są mega przyjemne i bardzo fajne, ponieważ satysfakcjonują przez to, że możemy po prostu je naładować, a z czasem naładowania umiejętności mogą stworzyć większe kombosy, bądź po prostu zadać znacznie większe obrażenia. I właśnie to łączenie umiejętności, jeśli chodzi o walkę, daje niesamowitą satysfakcję, ponieważ tak naprawdę w zależności od wrogów, z jakimi walczymy, musimy użyć innych umiejętności i właśnie balansowanie między nimi daje ogromną satysfakcję w Lost Arku. Kolejny element rozgrywki, który łączy się z interfejsem, to ekwipunek. Tak naprawdę po tych kilku pierwszych godzinach gry w Lost Arka jest to kwestia bardzo prosta, ponieważ sama gra nam sugeruje, które przedmioty są lepsze, które mają lepsze statystyki, abyśmy po prostu je założyli, i element zakładania i zmieniania ekwipunku jest bardzo prosty, ponieważ wystarczy po prostu kliknąć prawym przyciskiem myszki. W przypadku itemków, które są znajdźkami fabularnymi bądź tymi, które poszerzają świat gry, wystarczy po prostu, że klikniemy również na nie prawym przyciskiem myszki i automatycznie e, znikną z ekwipunku i zostaną przeniesione na właściwe miejsce poza naszym ekwipunkiem. W Lost Arku mamy jednak znacznie więcej rodzajów przedmiotów i są to między innymi podstawowe potki, jak i granaty i inne jeszcze przedmioty. Jak wspominałem wcześniej, gra jest naprawdę śliczna, a co za tym idzie, same lokacje również są naprawdę ładne oraz dzielą się na miasta huby, gdzie po prostu możemy e, rozmawiać z N P C-tami bądź handlować z nimi, gdzie nie możemy używać naszych umiejętności. Mamy otwarte tereny, gdzie po prostu mamy możliwość walki z potworami, które po jakimś czasie się ponownie pojawiają. Jest tam również możliwość ponownej interakcji z graczami, a w tych otwartych terenach są również mniejsze wioski i osady. We wstępnej rozgrywce możemy również wymienić dungeony, które są liniowymi em, lokacjami, które są związane z fabułą, także po prostu możemy tam wyruszyć sami bądź z pomocą innych graczy. Dodatkowo również same dungeony mogą być e, odtwarzane na poziomie normalnym, jak i na poziomie trudnym, gdzie po prostu mamy większe nagrody. Jednak same dungeony są po prostu lokacjami liniowymi i oskryptowanymi. Sam bestiariusz, który możemy napotkać podczas właśnie tych lokacji, jest wykonany dobrze, poprawnie, chociaż nie spotkałem jakichś przeciwników, którzy bardziej mi zapadli mi w pamięć, oprócz tego, że sam poziom trudności w Lost Arku jest tak naprawdę względnie prosty na samym początku rozgrywki. Na samym końcu również wspomnę o fabule, która tak naprawdę nie jest najważniejszym elementem rozgrywki, ponieważ to zależy właśnie od nas, aczkolwiek jeśli chodzi o nią, jest na pewno bardzo przyjemna, ma fajny odbiór, mimo że nie jest bez jakichś rewelacji. Choć na pewno cieszą w takich grach oskryptowane scenki w walce z bossami, bądź po prostu podczas dialogów z właśnie postaciami.
Jak widzicie, w Lost Arku wymieniłem tak naprawdę praktycznie same zalety, ponieważ po tych dziesięciu godzinach rozgrywki ciężko mi się do czegokolwiek przyczepić. Mógłbym jedynie do tego, jak serwery działają, ponieważ jeśli chodzi o premierę, były z tym ogromne problemy i tak naprawdę osobiście nie liczyłem, że uda mi się wbić właśnie w premiery tej gry, aczkolwiek po pewnym czasie już na szczęście gra działa. Jeśli chodzi o poziom trudności bądź liniowość niektórych lokacji, jest to kwestia osobista. Ja osobiście jestem fanem tych rozwiązań, także tutaj nie wymieniam tego jako wada. Także wszystkie te elementy Lost Ark według mnie robi naprawdę bardzo poprawnie, nawet bardzo dobrze. Sam byłbym w stanie tą grę ocenić na mocne osiem na dziesięć, aczkolwiek jestem po wstępnych pierwszych dziesięciu godzinach, także ciężko mi to ocenić. Aczkolwiek Lost Ark robi bardzo pozytywne wrażenie i osobiście polecam serdecznie tą produkcję, jeśli również Wam się e, ten opis podoba, zachęcam właśnie zagrania w tą grę. Natomiast to będzie na tyle w tym materiale na kanale. Zachęcam serdecznie do obejrzenia innych materiałów z Lost Arka na tym kanale i do zobaczenia w kolejnych filmach.